ArkhamRadio i Poczytane zapraszają na słuchowisko De Profundis Głód. List trzeci. 27 maja 1929 roku. St. John Village, Arkham, Massachusetts. Dale, drogi przyjacielu. Floryda? Naprawdę? Ty? Przyznam, że jestem w szoku. Gdybym dla zabawy miał określić najgorsze miejsce do życia na całej planecie według Dale'a Kleina, to Floryda, nawet jeśli nie zajmowałaby pierwszego miejsca, z całą pewnością znajdowałaby się na podium. Ile razy narzekałeś na upały Bostonu? Bostonu! W zimie zwykłeś chadzać po kampusie jedynie w koszuli i sandałach, z uśmiechem od ucha do ucha i zapewnieniem, że weźmiesz udział w kolejnej wyprawie arktycznej organizowanej przez uniwersytet. Co się stało z tym człowiekiem? Nigdy bym nie pomyślał, że zamieszkasz w miejscu, w którym żar leje się z nieba zdecydowanie częściej niż deszcz. Nawet te ryby mnie nie przekonują. Jeśli dobrze się zastanowić, to chyba nigdy nie widziałem cię nawet w łodzi. No nic, jakkolwiek by nie było, to mam nadzieję, że dobrze się tam urządziłeś i jestem pewien, że skoro wybrałeś Key West, to miałeś ku temu powód i jesteś zadowolony. Wspomniałem uniwersytet. Pamiętasz, jak w czasach studenckich wiedliśmy nocne życie, a rano nie było takiej siły, która byłaby w stanie zwlec nas z łóżka? Widzisz, u mnie to w sumie nic się nie zmieniło. Całe życie lepiej pracowało mi się w towarzystwie gwiazd aniżeli słońca. Nawet posada nauczyciela niewiele w tym względzie zmieniła. Właściwie zawsze siedziałem nad czymś do późna, a na pierwszych lekcjach byłem niczym lunatyk. Przynajmniej do czasu drugiej kawy. A tu? Tu jest inaczej. Życie tu jest takie inne. Już od kilku dni nie zarwałem żadnej nocy. Mało tego, wstaję tuż po świcie. Pomimo, że zacząłem remont, o tym za chwilę, i kładę się spać zmęczony, choć zadowolony, to każdego ranka czuję się tak, jakbym spał od miesiąca. Budzę się pełen witalnej siły, jak gdybym za każdym razem, kiedy rozwieram powieki, rodził się na nowo. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię. To wspaniałe uczucie.
Nocy za bardzo nie pamiętam, choć chyba dużo mi się śni. Nie jestem jednak w stanie wyłowić tych snów na powierzchnię świadomości. Wiem, że śnię, ale nie wiem co. To również nowe i przedziwne uczucie, ale myślę, że to po prostu emocje związane z tym miejscem i nową sytuacją biorą górę nad moim umysłem. Postanowiłem zwiedzić najbliższą okolicę. Wypada wiedzieć, koło kogo i koło czego się mieszka. Odpowiedź na oba te pytania jest absolutnie prosta i jednakowa. Mieszkam absolutnie koło niczego. Że nie ma tu żadnych sąsiadów, to już zdążyłem zauważyć w czasie, kiedy po raz pierwszy szedłem ścieżką do tego domu. Okazuje się jednak, że w każdą stronę, w którą bym nie spojrzał, otacza mnie tylko wielki, pierwotny las. Grube pnie dębów wznoszą się ponad poskręcane sosny, a poniżej gęste zarośla głogu kwitną oprószone bielą. Wykonałem nawet pastelami kilka szybkich malunków na jednej z polanek. Najlepszy z nich masz dołączony do tego listu, o czym zapewne wiesz. <laughs> O, słyszę twoje przekleństwa, kiedy szorujesz brudne od koloru ręce. Trudno. Chciałem, żebyś zobaczył to miejsce tak, jak ja je widzę. Jest też ciekawa rzecz. Pomimo tego, że okolica wydaje się, i z pewnością jest, odludna, to jest tu całkiem sporo ledwie zauważalnych, ale jednak wydeptanych ścieżek. Czy przechadzają się tutaj jacyś myśliwi albo leśnicy? Szukałem tropów zwierząt i ludzi, jednak nic nie odnalazłem. Na zdrowy rozsądek, jeżeli coś tędy chadza, to powinno być widać jakieś ślady. A tak nie jest. A jeśli nie chadza, to te ścieżki dawno temu powinny zarosnąć. Znalazłem również w kilku różnych miejscach leżące na ziemi ptasie gniazda. Musiały pospadać z konarów drzew. W sumie nic niezwykłego, choć dziwne, że podczas jednego spaceru znalazłem ich kilka. Jakby grasował tu jakiś drapieżnik. Może ryś? Widziałeś tu kiedyś jakiegoś? Zasadniczo jednak stwierdziłem, że poza paroma polankami otacza mnie gęsty las i nic więcej. To jednocześnie kojąca, jak i przytłaczająca myśl. Sam pośród niczego.
Przyznam jednak, że sam nie jest tu najtrafniejszym określeniem. Jest przecież dom. Dom, który przez fakt, że jest tutaj jedynym budynkiem pośród drzew, samotną wyspą w oceanie zieleni, zyskał jakiś rodzaj jestestwa. Mam wrażenie, że jego obecność czuć w całej okolicy. Moja wyobraźnia działa chyba na pełnych obrotach. Albo bardziej. Jednak skoro już przy domie jesteśmy, to tak jak wspomniałem wcześniej, rozpocząłem remont. Już dawno praca nie sprawiała mi tyle przyjemności i satysfakcji. Postanowiłem, że wykonam pierwsze konieczne prace, to znaczy uprzątnę dom i powynoszę sprzęty, które nie nadają się do użytku. Ocenię, co trzeba zrobić i będę się poruszał z pracami kondygnacjami. Od piwnicy po strych. Z racji tego, że podstawowe piętro w tym domu, czyli pierwsze, architekt niezwykle ciekawie to pomyślał, było w całkiem dobrym stanie i porządku. Niewiele tu było do roboty. Parter, znajdujący się w murowanej części budynku, wymagał już większej ilości pracy, choć zasadniczo głównie porządków. Przyjacielu, mam wrażenie, że każdy sprzęt, który posiadałeś, a który przestawał ci być potrzebny, wrzucałeś tu chyba na chybił trafił. Stare meble, zepsute narzędzia, opał i Bóg raczy wiedzieć, co jeszcze, skutecznie utrudniały poruszanie się w tym miejscu. Dodaj do tego jeszcze gęsto zalegające ciemności. Owszem, jest kilka niewielkich okienek przy suficie, ale bardziej nadają się one do obrony zamczyska przed szturmem barbarzyńców niż do realnego oświetlania wnętrza. Poradziłem sobie jednak. Przed domem ustawiłem pniak, siekierę i zrzucam na jedną kupę to, co da się porąbać i spalić, a na drugą to, co trzeba wywieźć. Jak przyjdzie na to czas, to liczę, że znajdę kogoś w miasteczku z odpowiednim samochodem lub przynajmniej z koniem i wozem. Okazało się, że parter, choć może lepszym określeniem byłoby suterna, posiada niewiele pomieszczeń. Jakiś składzik, stara spiżarnia z masą słoików przykryta grubą warstwą kurzu. Nie otwierałem ich jeszcze, jednak na ile zdążyłem się zorientować, zawierają coś w rodzaju mięsnych przetworów. W wiosce znajduje się sklep spożywczy, jednak niewielki tam wybór surowego mięsa. Jest jakiś godny polecenia rzeźnik w okolicy? No, chyba że prócz wędkarstwa zacząłeś polować. Nie wydaje mi się. Jakoś by to do ciebie nie pasowało. Ciekawi mnie, co tam przyrządziłeś.
Dalej. Spore pomieszczenie z piecem znajdujące się dokładnie w pionie pod kominkiem. Co udało mi się pozbierać z opału, poukładałem pod jedną ze ścian. Niewielka pompa z wodą, dzięki Bogu działa, doprowadzona jest pewnie do studni, prawda? Nie znalazłem jednak studni nigdzie poza budynkiem. Zorientowałem się więc, że musi zapewne znajdować się w piwnicy. I tu natrafiłem na problem. Korytarz i schody prowadzące w dół, tak jak pisałem w poprzednim liście, były niemiłosiernie zastawione różnymi sprzętami. Dale, nie było łatwo tego uprzątnąć. Sprzęty były ze sobą zaklinowane, gdzieniegdzie zaplątały się jakieś sznury i łańcuchy, tak że miałem wrażenie, jakby to nie był nieład, a uporządkowana konstrukcja. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka na taką nie wyglądała. W końcu jednak odrzuciłem tę myśl, uznając ją za niedorzeczną. I tu dochodzę do problemu, o którym wspominałem. Kiedy udało mi się wynieść już wszystko, okazało się, że podstawa drzwi i dwa najniższe stopnie znajdują się w wodzie. To bardzo niedobrze. Zapewne wewnątrz wspomniana woda musiała wybić w jakiś sposób. Ale jak? Nie mam pojęcia, bo nie udało mi się otworzyć drzwi. Człowieku, co to są za drzwi? Pomijam fakt, że chyba w czasie sprzątania musiałem je mocno porysować, ale to jedyne, co udało mi się uczynić. Jednoskrzydłowe, stalowe wrota okazały się niewzruszone na wszelkie moje próby tak zwykłego, jak i forsownego wejścia. Od strony wody widzę, że porządnie łapie je rdza, jednak dalej trzymają mocno. W końcu je otworzę. Zamówiłem w miasteczku u wspomnianego przez ciebie Freda młot rozbiórkowy, łom, kilof i odpowiednie dłuta. Nawet jeśli nie dam rady otworzyć drzwi, to powinienem sobie poradzić z kamieniami wokół nich. Szkoda będzie niszczyć ten ozdobny wzór znaczków okalających wrota, ale niestety muszę wejść i sprawdzić, co się dzieje w środku. Na szczęście mam co pić, temu czas nie goni mnie aż tak bardzo. Przyjacielu, patrzę na zapisane kartki papieru i uzmysławiam sobie, ile już napisałem. Nie chcę cię zamęczać nad wyraz długą lekturą, ale wydarzyła się jeszcze jedna ciekawa, choć niepokojąca rzecz, o którą chcę cię zapytać. Pomimo twojej rady postanowiłem jednak przenieść skrzynkę na listy bliżej domu i zawiesiłem ją na starej sośnie, co rośnie zaraz na początku drogi dojazdowej.
W dniu, w którym otrzymałem od ciebie list, zszedłem do podpiwniczenia nalać sobie zimnej wody do dzbanka. Kiedy wychodziłem na górę, przez jedno z tych niewielkich okienek zauważyłem naszego listonosza. Pomyślałem, że to doskonała okazja, żeby się lepiej poznać i omówić relokację skrzynki pocztowej. Już chciałem pobiec, żeby go zatrzymać i przywitać się z nim, ale nie ruszyłem się z miejsca. Zatrzymało mnie dziwaczne zachowanie pana Marleya. Otóż ten starszy mężczyzna, cały czerwony i oblany potem, tego dnia żar lał się z nieba, porzucił swój rower głębiej na ścieżce, a do samej skrzynki zbliżał się w sposób, jaki przywodzi na myśl dziecięce zabawy w chowanego. Poruszał się wolno, zgarbiony, nerwowo rozglądał się na boki i krył się za pniami drzew. Gdy dotarł do skrzynki, wrzucił do środka list od ciebie, a następnie wyciągnął zza pleców jakiś worek i cisnął go przed siebie. Później odwrócił się i biegiem puścił się w kierunku roweru. Wtedy wreszcie ruszyłem się z miejsca. Chciałem go zatrzymać, ale nie zdążyłem. Nim dobiegłem do skrzynki, po listonoszu nie było już śladu. Przede mną leżał jedynie ubabrany czymś płócienny worek. Podniosłem go niepewnie, gdyż nie podobał mi się kolor zabrudzeń. Gdy zajrzałem do środka, natychmiast odruchowo odrzuciłem tobołek zdjęty przerażeniem i grozą. Na piach bowiem wypadło z jego wnętrza zakrwawione truchło szczura. Kiedy przemogłem pierwszy szok, postanowiłem przyjrzeć się makabrycznemu odkryciu nieco dokładniej. Szczur był wybebeszony i w wielu miejscach ponacinany w taki sposób, że wyglądał jak jeden krwawy ochłap. Na Boga, przecież żeby zwierzę krwawiło w ten sposób, rany musiałyby powstać jeszcze kiedy żyło. Czy nasz listonosz słabuje na umyśle? Jakiż zwichrowany człowiek dopuściłby się takiej okropności? I w imię czego? Tego, że przestawiłem skrzynkę na listy? Odrażające. Postanowiłem jednak, że nim zawiadomię jakiegoś lokalnego stróża prawa, spytam ciebie i upewnię się, czy zachowanie listonosza to bardziej wypaczona próba przestraszenia mnie i zemsty za jego niedogodność, czy też wynik kondycji zdrowotnej Bogu ducha winnego starca. Nie chcę zaczynać znajomości z lokalną ludnością od awantury, jeśli tylko da się jej uniknąć. Życzący ci jak najlepiej, Patryk.